Witajcie na kanale Odkrywanie Zagadek. W dzisiejszej audycji szósta tablica Thota, szmaragdowa tablica Thota pod tytułem Klucz do magii. W dzisiejszym odcinku będzie opowieść o tym, jak od pradawnych czasów była walka dobra i zła oraz jak wśród ludzi chodzą dzieci światła, które pomagają ludziom. Są też panowie ciemności. Panowie ciemności, którzy chcą zawładnąć duszami ludzkimi. Dużo skojarzeń jest tutaj na pewno z chrześcijaństwem oraz z innymi religiami, ale sądzę, że będzie najlepiej, jak wyciągniecie wnioski sami. A teraz zapraszam do wysłuchania. Słuchaj, o człowiecze, oto mądrość magii. Słuchaj wiedzy o zapomnianej mocy. Dawno, dawno temu, w czasach pierwszego człowieka, rozpoczęła się wojna między ciemnością i światłem. Wtedy, podobnie jak dziś, ludzie wypełnieni byli zarówno mrokiem, jak i światłem. A podczas gdy w jednych panował mrok, światło wypełniało dusze innych. Tak, ta wojna jest bardzo stara. Jest to wieczna walka między ciemnością a światłem. Będzie toczyć się do upadłego po wsze czasy. W ruch wprawione zostaną nieznane siły, które ukryte są przed człowiekiem. Byli adepci wypełnieni czernią i ciągle walczący przeciwko światłu, ale także inni, którzy wypełnieni blaskiem ciągle walczyli z ciemnością nocy. Gdziekolwiek byś się znalazł, w jakimkolwiek czasie i wymiarze, z pewnością dowiedziałbyś się o walce z ciemnością. Dawno temu słońce poranka, które zeszło na dół, zastało świat pełen ciemności. Wtedy, w tych dawnych czasach, rozpoczęła się walka między zmrokiem i światłem. Wtedy wielu wypełnionych było ciemnością do tego stopnia, że światło ledwie przebijało się przez noc. Było tam kilku mistrzów ciemności, którzy próbowali wypełnić wszystko swym mrokiem. Próbowali oni ciągnąć w ciemność innych. Jednak oni, jako mistrzowie czystości, wydostali się z ciemności nocy. Mistrzowie czerni próbowali zacieśnić jarzma i łańcuchy, które łączyły ludzi z ciemnością nocy. Używali oni czarnej magii, mocy mroku, magii, która otula ciemnością duszę ludzi.
Zrzeszyli się w zakonie, w bractwie ciemności. Przez wsze czasy byli oni przeciwnikami dzieci człowieczych. Zawsze poruszali się cicho i pokryjomu. Odkryci, a jednak nie odkryci przez dzieci człowiecze. I pracowali w mroku, ukryci przed światłem w ciemności nocy. Potajemnie i po cichu używali swej mocy, zniewalając dusze ludzi. Przychodzą niezauważenie i niezauważenie odchodzą. Człowiek w swej niewiedzy przywołuje ich z ukrycia. Ciemność jest drogą, którą obierają czarni bracia. Ciemność, ciemniejsza od ciemności nocy, wędrując przez ziemię, wkraczają w sny ludzi. Od mroku, który ich otacza. Uzyskali oni moc przyciągania mieszkańców ich wymiaru. Mają oni moc kierowania i dyrygowania nimi w sposób, który nieznany jest człowiekowi. Czarni bracia wdzierają się do świadomości ludzi i otaczają ich woalem ich ciemności. W takim przypadku dusza całe swe życie spędzi w niewoli uwiązana klamrami woalu nocy. Są oni potężni w zakazanej wiedzy, ponieważ jest ona jednością z nocą. Słuchaj, o człowiecze, i wysłuchaj mego ostrzeżenia. Pozostań wolny od jarzma nocy. Nie oddawaj swej duszy braciom ciemności. Utrzymuj swe oblicze skierowane ku światłu. Czy nie wiesz, o człowiecze, że twe cierpienie pochodzi od woalu nocy? Tak, człowiecze, zapamiętaj me ostrzeżenie. Krocz zawsze naprzód i kieruj twą duszę ku światłu. Bracia ciemności jako swych braci wybierają tych, którzy szli drogą światła. Oni wiedzą dokładnie, że ci, którzy daleko doszli na swej drodze do słońca, posiadają ogromną moc, aby związać ciemnością dzieci światła. Słuchaj, o człowiecze, tego, kto do ciebie przychodzi, ale rozważ w ciszy, czy światłem są jego słowa, bo jest wielu, którzy wędrują w mocy ciemnych promieni i nie są dziećmi światła. Łatwo jest iść ich ścieżką, za ich prowadzeniem, ale o człowiecze, miej na uwadze me ostrzeżenie. Światło przychodzi tylko do tego, który o to prosi. Trudniejsza jest droga, która prowadzi do mądrości i światła. Napotkasz na swej drodze wiele kamieni, musisz wspiąć się na wiele gór, nim dojdziesz do światła. Jednak wiedz, o człowiecze, że ten, którego wolna wola zwycięży, znajdzie się na drodze światła.
Nie idź więc nigdy za czarnymi braćmi. Bądź zawsze dzieckiem światła, bo wiedz, o człowiecze, światło i tak zwycięży, a mrok i noc zostaną przez światło wypędzone. Słuchaj, o człowiecze, i przyjmij tą mądrość dokładnie tak, jak ciemność jest także i światło. Gdy ciemność zostanie wypędzona i pękną wszelkie zasłony, wtedy z ciemności wyłoni się światło. Tak, o człowiecze, przyjmij tę wiedzę. Dzieci światła idą zawsze obok ciebie. Są mistrzami mocy słońca, zawsze niewidzialni, a jednak chroniący ludzi. Ich droga otwarta jest dla wszystkich, otwarta jest dla tych, którzy chcą iść w świetle. Są wolni od ciemności Amenti, wolni od korytarzy, gdzie niepodzielnie panuje życie. Są słońcami i panami poranka, dziećmi światła, aby świecić pośród ludzi. Są jak ludzie, jednak nimi nie są. W przeszłości nigdy nie doznali izolacji. Byli jednością z wiecznym bytem. Byli jednością w wiecznym bycie jedności. Przez całą przestrzeń od początków czasów. Tak jak pomiędzy ludźmi mieszkają bracia ciemności, tak istnieją także bracia światła. Są przeciwnikami braci nocy i próbują uwolnić ludzi od mroku nocy. Władają oni potężnymi mocami i znają prawo, któremu posłuszne są planety. Pracują oni zawsze w harmonii i w porządku. Uwalniają dusze ludzi od więzi nocy. Także oni pracują potajemnie i nierozpoznani. Nie są oni znani ludziom, jednak wiedz, zawsze idą oni z tobą. Pokazują dzieciom człowieczym drogę. Zawsze walczyli oni przeciwko czarnym braciom. Nieskończoną ilość razy zwyciężali i byli zwyciężani. Jednak światło i tak będzie mistrzem, który wygna mrok nocy. Dali człowiekowi tajemnice, które miały go chronić przed wszelkim złem. Kto chce iść drogą mistrza, musi być wolny od jarzma nocy. Musi udoskonalić to, co nie ma formy oraz fantomu lęku. Musi zbadać od podstaw wszystkie tajemnice. Musi iść drogą, która prowadzi przez mrok. Jednak zawsze przed oczami musi mieć światło swego celu. Wielkie przeszkody napotka on na swej drodze, jednak pójdzie naprzód na drodze do światła słońca. Słuchaj, człowiecze, słońce jest symbolem światła, które świeci na końcu twej ścieżki. Teraz przekażę ci tajemnicę.
Jak napotka cię ciemna moc, jak napotyka się lęk przed ciemnością i jak się je zwalcza. Tylko przez poznanie możesz je zwyciężyć. Tylko dzięki wiedzy dojdziesz do światła. Teraz daję ci wiedzę, która znana jest mistrzom. Poznanie, które zwalcza wszelkie lęki. Stosuj mądrość, którą ci daję. Masz być mistrzem ponad braćmi nocy. Gdy ogarnie cię uczucie, które przyciąga cię do ciemnej bramy, wtedy zbadaj swe serce i dowiedz się, czy uczucie, które cię ogarnęło, pochodzi z twego wnętrza. Jeśli znajdziesz ciemność w swych myślach, wtedy wypędź ją z twej głowy. Wyślij przez twe ciało falę wibracji, najpierw nieregularne, a potem regularne i powtarzaj to tak długo, aż będziesz wolny. Moc wibracji rozpocznij od centrum twego mózgu i kieruj ją falami od twej głowy do stóp. A jeśli uważasz, że twe serce nie jest zacienione, bądź pewien, że skierowana jest na ciebie pewna moc. Możesz ją zwyciężyć tylko dzięki wiedzy. Tylko dzięki mądrości możesz mieć nadzieję bycia uwolnionym. Wiedza niesie mądrość, a mądrość jest mocą. Zdobądź ją, a posiądziesz moc ponad wszystkim. Znajdź osnute ciemnością miejsce. Wtedy wokół siebie zatocz krąg. Stań w jego środku. Użyj podanej formuły, a będziesz wolny. Wznieś twe dłonie do ciemnej przestrzeni ponad tobą. Zamknij oczy i pozwól wpłynąć w ciebie światło. Przywołaj przez czasoprzestrzeń ducha światła. Użyj podanych słów, a będziesz wolny. Wypełnij me ciało o duchu światła. Wypełnij me ciało światła duchem. Przyjdź z kwiatu, który świeci w ciemności. Przyjdź z hal rządzonych przez siedmiu panów. Wymieniam siedmiu imionami. 3, 4, 5 i 6, 7, 8, 9. Ich imionami przywołuję ich, aby mi pomogli, aby mnie uwolnili i wyratowali od ciemności nocy. Untanas, Quertas, Kietal i Gojana, Huertal, Smeweta, Ardal.
Ich imionami proszę cię nieustannie. Uwolnij mnie od ciemności i wypełnij światłem. Wiedz, o człowiecze, że gdy to uczyniłeś, będziesz wolny od więzów, które cię zniewalają. Odrzuć jarzmo braci nocy. Czy nie wiesz, że wibracje imion mają moc uwolnienia cię z więzów, które cię zniewalają? Używaj ich wedle potrzeby, aby uwolnić twego brata, aby i on wyzwolił się od nocy. Ty, o człowiecze, jesteś mu pomocą. Nie pozwól mu tkwić w niewoli nocy. Teraz daję ci mą magię. Przyjmij ją i podążaj drogą światła. Bądź pełen światła. Bądź pełen życia. Bądź słońcem wyższego cyklu. I to już jest koniec szóstej tablicy. Sądzę, że są tutaj ciekawe takie myśli do wyciągnięcia. Wieczna walka dobra i zła o duszę ludzką, ale również ciekawe jest to, że jest tutaj mowa o siedmiu panach oraz o tym, że słowo wypowiedziane... O, mój kotek skoczył teraz na biureczko i będzie mi dziabąk przeszkadzał. No i wracając do tematu, słowa mają moc, a imiona mają swoje wibracje, więc to kojarzy mi się troszeczkę takie właśnie ze starożytnymi językami, kiedy słowa były zaklęciami i poprzez właśnie wibracje tych zaklęć, tych słów, coś się stwarzało, coś się działo. To, co jeszcze jest ciekawe, to to, że mistrzowie czerni używali czarnej magii, aby zniewolić ludzkie dusze. I również to, że potrafią poprzez sny oddziaływać na świadomość ludzi i dawać im myśli i obrazy, które tak naprawdę nie są ich. I tutaj była też taka recepta, że jeżeli na przykład ktoś czuje, że go ogarnia noc, czyli co? Złe uczucia, tak? Ogarniają człowieka złe uczucia, jakieś negatywne myśli, jakaś złość. To Thot mówi, zapytaj swojego serca, czy to jest od ciebie, czy to jest twoje, bo może są tutaj siły, które na ciebie oddziałują. I świadomość, że mogą istnieć siły, które oddziałują na człowieka, które sprawiają, że tak się czujemy, że takie rzeczy myślimy, może nam pomóc pozbyć się tych sił, tak? Sądzę, że to jest takie dosyć ciekawe. Jestem też zainteresowana tym, co wy myślicie na ten temat, czy zauważyliście może jakieś inne ciekawe myśli z tej szóstej tablicy. Jeśli tak, to zachęcam Was, żebyście się podzielili tymi informacjami ze mną. Dajcie lajka, dajcie suba, jeżeli Wam się to podobało, a jeżeli Wam się nie podobało, to też napiszcie. No a już wkrótce będzie tablica siódma, a w tablicy siódmej będzie o 7 panach. A tymczasem Was pozdrawiam serdecznie razem z moim mruczącym kocurkiem na moim biureczku, który się bardzo za mną stęsknił. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć. Monika.